Cześć, oto dzień trzeci w Harbinie. Dzisiaj już jest dzień ostatni. Dzisiaj opuszczam to miasto i wracam z powrotem do Pekinu, ale jeszcze kilka rzeczy tutaj, kilka miejsc może uda się obejść. Zaczynam dzień około godziny dwunastej, więc już nie ma aż tak dużo czasu, jakby się wydawało, więc trzeba będzie się szybko z tym wszystkim uwinąć. Pociąg jest o dwudziestej pierwszej, więc jednak to zawsze wychodzi jakieś dziewięć godzin na eksplorację miasta. Dzisiaj jest chyba jeszcze cieplejszy dzień niż wczoraj, bo ma być minus siedemnaście stopni w najcieplejszym momencie dnia, a wieczorem koło dwudziestej ma być chyba minus dwadzieścia trzy, więc nie jest tak źle. Znowu na początku też nie czuć tego zimna za bardzo. Teraz pora jechać autobusem właśnie w pierwsze miejsce i pierwszym miejscem jest wieża telewizyjna. Wieża, na którą można wjechać, aby zobaczyć panoramę całego miasta. Dobrze, bilet kupiony kosztował sto pięćdziesiąt juanów, czyli znowu całkiem sporawo, jak na taką zwykłą wieżę. Są jakieś dwie rzeczy w tym, w ramach tego biletu. Coś jest na drugim piętrze, jakaś wystawa, więc pójdę najpierw to zobaczyć, a potem na samą górę, na poziom dwustu sześciu metrów nad ziemią. Tam jest główny, główne piętro, główna platforma widokowa. Jest tutaj taka mała wystawa domków, w których kiedyś ludzie sobie żyli. Nie wiem dokładnie, w którym okresie, nie widzę tutaj daty, ale tutaj widzimy takie tradycyjne łóżko na przykład, pod którym było jakiś ogień. Jakoś to łóżko było od spodu ogrzewane, nie wiem jak, ale jakoś było. Trochę dalej jest Muzeum Pilotażu. A i tutaj mają w pierwszym pokoju taką wielką makietę całego lotniska w Harbin. W następnym pokoju jest tylko jakaś dziwna projekcja na ścianie. I to w sumie wszystko.
No i jestem na górze. Co ciekawe, ta platforma na poziomie stu dziewięćdziesięciu metrów nie jest pod żadnym e, nakryciem. Nie ma tutaj dachu, to jest po prostu wydzielony kawałek na zewnątrz, więc jest tutaj trochę wietrznie, ale z drugiej strony nie ma szyby, więc jest dobry widok, naprawdę bardzo dobry. Pomimo tego, że dzisiaj jest trochę smog jednak, ale widać w sumie duży kawałek miasta. A jeszcze wyżej można potem wejść na dwieście trzy do dwieście sześć metrów. Tam nie ma już platformy obserwacyjnej, ale tam jest pomieszczenie, gdzie można się modlić. Nie wiem dlaczego, ale tak jest. Zobaczymy, czy tam można w ogóle wejść za chwilę. Najpierw jednak spójrzmy na miasto. Mam nadzieję, że się przyjrzeliście budynkom mieszkalnym, które tam na dole widać. Jest takie ich większe skupisko. One są właśnie w takim nie bardzo chińskim stylu, a raczej rosyjskim. Takie trochę pozakręcane są. A i tak parę razy czasami, czasami są w kształcie litery U, czasami w jakiejś tam innej literze, literze L. I widać tutaj różnicę pomiędzy właśnie chińskimi zabudowaniami a rosyjskimi. To było typowo chyba takie rosyjskie właśnie. Bo chińskie budynki raczej są niskie i raczej nie mają zakrętów, tylko są po prostu proste. Widzimy też dużo takich chińskich, typowo chińskich wieżowców. Jest tutaj informacja, że dokładnie dziewięć tysięcy czterysta kilometrów na zachód stąd jest wieża Eiffla na wysokości trzystu dwudziestu metrów. A my teraz jesteśmy na około dwustu metrach nad ziemią, bo trochę wyżej tutaj można jeszcze wejść i, i jeszcze parę metrów wyżej można wejść. Za to na północ, około dwanaście tysięcy dziewięćset kilometrów stąd, jest wieża Toronto na wysokości pięćset ileś tam metrów. dziewięć kilometrów stąd na północ jest też rzeka Songhua, tam gdzie jest właśnie festiwal lodu. A tysiąc pięćset kilometrów stąd na wschód jest wieża w Tokio.
Pokój modlitewny jest po prostu takim dłuższym trochę korytarzykiem, gdzie są różne posągi Buddów. Tam można sobie przystanąć, zatrzymać się i pomodlić trochę. A potem teraz niżej zszedłem trochę na poziomie stu osiemdziesięciu jeden metrów. Jest też coś, co się nazywa Walk in the Clouds, ale tutaj jedyne co jest, to jest taka po prostu szyba i można się w dół spojrzeć, co jest na dole. No, no i tyle w sumie. Przenosimy się teraz znowu do centrum miasta. Jest tutaj znowu Kościół Świętej Sofii i nadal jest nieczynny, nadal jest zamknięty z powodu prac remontowych, więc idę teraz dalej. Właściwie tutaj przyjechałem, żeby zobaczyć taką galerię handlową, właśnie tę, która przypomina Silk Market w Pekinie. Podobno jest bardzo duża, ma kilkanaście, jedenaście chyba pięter. Można tam zobaczyć wszystko. A tutaj tymczasem jeszcze przed kościołem, na placu kościelnym jest taki namiot, a w tym namiocie oczywiście są rosyjskie rzeczy. Całkiem spore to jest. Szedłem teraz na poziom B jeden, a tych poziomów jest kilka, tak jak mówiłem. I tutaj mamy ten budynek, takie ma wymiary jakby no, sto na pięćdziesiąt metrów. I to jest poprzecinane uliczkami we wszystkie cztery strony. I trudno się tutaj tak odnaleźć, nie da się wszystkiego łatwo obejść za jednym razem. Na pierwszym poziomie, to znaczy na B jeden, są głównie takie akcesoria do domu, jakieś takie rzeczy no mało przydatne. Widać też, że zaczynają się już pojawiać akcesoria różne na chiński Nowy Rok. Dekoracje, światełka i ogólnie dużo tutaj jest czerwieni wszędzie. No ale wjedźmy teraz na górę, na poziom pierwszy. Na pierwszym i drugim piętrze są głównie ubrania i to takie ubrania do codziennego użytku, powiedzmy, bardzo przeciętne i takie po prostu z targu ubrania. Dalej na trzecim piętrze się zaczyna trochę taka biżuteria oraz akcesoria do telefonów, jakieś pokrowce, jakieś kable, ładowarki, słuchawki i takie rzeczy.
Dalej na piętrze czwartym są głównie torby, plecaki, portfele, paski, takie rzeczy skórzane oraz z drugiej strony tego piętra są akcesoria biurowe, w sensie zeszyty, długopisy i no cokolwiek, co może się przydać do pracy w biurze. Dalej na piętrze piątym jest jeszcze więcej biżuterii oraz zabawek. A, no i jeszcze trochę tych piętr zostało, bo się okazuje, że jest dwanaście, nie jedenaście. Tutaj ta maszyna z napojami obsługuje system Smile to Pay, czyli można zapłacić za wybrane picie po prostu swoją twarzą. Kamery tutaj skanują osobę, która stoi przed nią i pobiera automatycznie pieniądze z konta Alipay albo z karty bankowej, jeśli się ma to wszystko zsynchronizowane i oczywiście jeśli się ma aktywną tę funkcję. Tutaj się to nazywa postępem technologicznym i myślę, że wszędzie pod takim względem to należy rozpatrywać, ale zapewniam, że zachodnie media by to zaraz rozdmuchały jako naruszenie prywatności i że chińskie złe maszyny skanują i zbierają dane twarzy obywateli. No ale tak to jest. Na kolejnym szóstym piętrze były znowu zabawki, całkiem sporo różnych zabawek. Nawet co ciekawe były figurki z japońskich anime czy mangi, czy gier i były nawet w dobrej jakości. Teraz jestem już na siódmym piętrze. Na siódmym piętrze są piżamy i ogólnie sypialniane rzeczy, czyli jakieś poduszki, jakieś narzuty i tak dalej. Dalej na tym samym piętrze siódmym były też akcesoria znowu na chiński Nowy Rok. Tylko że tutaj widać, że to wszystko jest nie tylko stacjonarna sprzedaż, a także no, w internecie. Oni pewnie się ogłaszają w internecie, to są wszystko sklepy, które sprzedają także na, na Taobao na przykład i oni tutaj stąd wysyłają potem paczki na całe Chiny. Bo ciężko też trochę się spodziewać, żeby no, ludzie po prostu przychodzili tutaj i się wspinali na to siódme piętro i żeby tutaj tylko zobaczyć, co mają i kupić. Muszą oni na pewno oferować swoje rzeczy też w internecie. To chyba już oficjalnie koniec, bo to teraz jestem na dziewiątym piętrze i tutaj już nic nie ma, wszystko jest pozamykane. Tak jakby było w ogóle nieotwarte, albo jakieś remonty trwają. No więc zjeżdżam w dół. To dopiero szesnasta, ale już się poważnie tutaj zaczyna ściemniać, jest prawie że ciemno. Udam się teraz do parku Zhaolin znowu, tam gdzie byłem dwa dni temu w części pierwszej z Harbin, co był już wtedy zamknięty. Podobno jest otwarty za dnia, ale udało mi się dowiedzieć, że jeszcze jest nieczynny, jeśli chodzi o ten Lantern Festival, Lantern Show. Czyli jeszcze nie ma tych rzeźb lodu gotowych, jeszcze nie ma żadnych tam światełek ładnych, ale sam park powinien być otwarty.
No ładnie, oto i park Zhaolin. Jest otwarty nadal, jest godzina około szesnastej trzydzieści i, i już są ładnie podświetlone te lodowe rzeźby. To, co było jeszcze zamknięte dwa dni temu, teraz faktycznie jest już otwarte. I co ciekawe, nie ma nawet tutaj biletów, mimo że mój przewodnik mówił, że niby dwieście juanów tutaj wstęp kosztuje. A, a tutaj w tym miejscu odbędzie się kolejny konkurs rzeźbienia w lodzie. I znowu tutaj są też takie stoliki, gdzie będą właśnie stanowiska drużyn biorących w tym udział. No i to tyle, jeśli chodzi o ten park. Bardzo fajny, bardzo taki klimatyczny, atmosferyczny, zimowy powiedzmy. Świetne są te rzeźby lodowe i bardzo ładne oświetlenie, więc naprawdę tutaj miejsce no, godne polecenia. Teraz trzeba wyjść i pójdę jeszcze raz na centralną ulicę właśnie Starego Miasta i przejdę się z powrotem w kierunku rzeki, w kierunku Parku Stalina jeszcze raz.
No i na tym chyba zakończę dzisiejszego vloga i ogólnie całą czteroodcinkową serię z Harbinu. Myślę, zobaczyłem tutaj przez te trzy dni wszystko, co się dało zobaczyć. Nic za dużo tutaj więcej nie zostawiłem. Jest tutaj jeszcze co prawda na wschodzie miasta jakiś żydowski stary cmentarz, bo tutaj kiedyś bardzo dużo Żydów było. Chyba e, ponad dwadzieścia tysięcy ich tutaj kiedyś naraz było. I było to największe skupisko Żydów w dalekiej wschodniej Azji. No a teraz już niewiele ich jest. Ale cmentarz został i podobno jest taki zabytkowy i też warty odwiedzenia. No ale już tam nie zajechałem, ale poza tym myślę, że pokazałem to, co najważniejsze, czyli właśnie festiwal lodu, który tutaj przyciąga miliony turystów każdej zimy. No to co? To na razie się żegnam i zobaczymy się w kolejnym vlogu za parę dni. Na razie więc i cześć, dzięki za uwagę.